Cześć Wam. Pola wokół Strzelec Opolskich. Przez ostatnie ulewne deszcze zostały troszeczkę opłukane, również drogi, zwłaszcza te polne. No i zobaczcie, taki ciekawy tutaj mamy żwirek, zarówno na drodze, jak i na samym polu. A ja oczywiście skuszony chęcią czegoś znalezienia spróbuję się tutaj rozejrzeć. Mam nadzieję, że znajdę tutaj coś fajnego. Przynajmniej jakiś fragment skamieniałego drewna. Ale zdaje się, że mam tutaj coś równie ciekawego. Wygląda trochę jak agat, ale agatem to nie jest. Niemniej jednak wezmę to do domu, do umycia i być może do przecięcia, bo myślę, że z tego wyjdzie coś fajnego. Ok, tego kamyczka odłożymy i szukamy dalej. No dobra, wychodzimy z pola i wracamy na tą polną drogę, chociaż fajnie by było przejść całe to pole, bo z tego co pamiętam i z tego co widzę, jest ono bardzo, bardzo zachęcające, bo akurat w tej okolicy można znaleźć wiele fajnych rzeczy. <laughs> No i patrzcie, mam drewienko. Strzelecki fragment skrzemieniałego drewna. Bardzo ładny, uroczy, jasny. Tutaj jak widzicie został zabarwiony, tak jak leżał. No co, przyjrzymy się dalej. Jak widzicie, jeszcze z pola nie uciekłem, a wręcz zapuściłem się troszeczkę dalej. No i efektem tego jest chociażby ten jeden kawałek drewna. Chyba mam jeszcze jeden.
Będzie to drewko? Raczej tak. Także dwa kawałki drewna. W ciągu kilku minut na tym jednym polu. Szukamy dalej. Są tu ciekawe jaspisy, fajne kolorowe krzemienie, standardowy materiał skandynawski w postaci granitów, porfirów, gnejsów, okoliczne bazalty, a właściwie bazalty nefelinitowe. Oczywiście okoliczne wapienie. I co tam jeszcze lodowiec tutaj pozostawił? Wróciłem na drogę. Pięknie wypłukana. No może nie jest to piękne, ale piękne są kamienie, które się przez to zjawisko uwidoczniły. Zobaczcie. Bardzo zróżnicowany materiał. I coś jak agat. Albo? Chyba nie. Szukam dalej. Drewno. Nie. Gnejs. Ładny jaspis. Krzemienie, kwarcyty, bazalty, lidyty z żyłkami kwarcowymi. Niestety nie znalazłem tutaj okazu, który miałby te żyłki przerośnięte również chalcedonem, tworząc takie opolskie agaciki.
Kurczę, mam ochotę przejść to pole, to pole. Ale chyba skupię się na tym, co wypłukały tutaj deszcze. Będzie tu coś jeszcze ciekawego? Chyba już nic tutaj nie ma. Ale ja przynajmniej się cieszę z tych dwóch okazów. Prosto z pola. No niestety. Nic już tutaj nie widzę. Dobra. To by było na tyle. Na razie.